Hmm, mam tutaj buraka. Boże, czemu to działa? Poparzyłam się. Hej wszystkim, to Juszes. Nie jestem może profesjonalną beauty guru, ale coś nie coś w temacie make-upu potrafię.
Coś nie coś potrafię.
I dzisiaj będziemy robić możliwie najbardziej wegański makijaż, jaki widział YouTube, bo poza tym, że mam tu przygotowane moje kosmetyki, których używam na co dzień, to chcę przetestować różne triki z five minutes crafts, z TikToka, które wykorzystują owoce, warzywa i inne e, akcesoria, które kojarzą się jednak bardziej z kuchnią i gotowaniem. Zanim przejdziemy do robienia make-upu, to pamiętajcie, żeby zostawić kciuka w górę, żeby zostawić suba, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka. Jeżeli chodzi o podkład, to będzie tutaj bez szaleństw. Użyję normalnego podkładu. E, mogłabym co prawda kombinować jakiś shit zrobić z masła orzechowego i mleka kokosowego i tak dalej, ale nie o to chodzi w tym filmie, żeby się wymaziać byle czym, tylko chcę zrobić na serio ładny make-up. Powiem Wam, że tak kocham to, że doprowadziłam moją cerę do porządku. Może nie jest jeszcze idealnie, tutaj dzisiaj akurat jakiś ziomek mi tutaj się wyłania na nosie, ale jest o niebo lepiej niż było kiedyś i to jest takie szczęście, że mogę sobie na przykład używać jakiegoś lekkiego, nawilżającego podkładu zamiast tylko te kryjące, żeby próbować wszystkie moje niedoskonałości zakrywać. Korektor też nakładam tak jak zawsze. Tutaj zaczynamy na razie na spokojnie. Czas na konturowanie i tutaj wjeżdża nasz pierwszy gadżet, jakim jest widelec. E, znalazłam właśnie taki sposób na konturowanie nosa, że używamy widelca, który przykładamy do nosa i e, używając tych dwóch przestrzeni między ząbkami rysujemy sobie nasze linie konturowania. Hmm, czy to ma szansę się udać? Nie wiem, ale wiecie, blendowanie czasem czyni cuda, więc w sumie jak się rozblenduje, to chyba nie jest źle. Dołożę jeszcze trochę tutaj na dół i dodam jeszcze trochę korektora na środku i po bokach. Czy zrobiłabym to szybciej rysując to od ręki? Pewnie tak. Czy użyję tego triku ponownie? Pewnie nie, ale nie był to aż taki głupi pomysł. Konturowanie na reszcie twarzy robię tak jak zawsze. Nie mam tu już do tego żadnych szalonych trików.
Czas na róż i tutaj zaczyna się zabawa, bo znalazłam TikToka, na którym dziewczyna robi usta i policzki burakiem i wygląda to naprawdę ładnie. Naprawdę ładnie. Mam tutaj buraka. Otwieramy sobie go. Ej! Nie jest to odcień, na który bym się zdecydowała normalnie, ale, ale nie jest źle. Dodam jeszcze trochę na nos, żeby był taki efekt jakby opalonej na słońcu skóry. Burak jako róż daje radę. I możemy jeszcze tego samego buraka użyć też do ust, tylko odkroję tutaj świeży plaster, żeby było więcej soku. Ej, ładnie to wygląda! I na dodatek jakie będę miała apetyczne buziaki buraczane. Trochę można by dopracować tylko na krawędziach. Może spróbuję wystrugać, wystrugać taki bardziej szpiczasty kawałek. Burak na serio. Sztosik. Bardzo mi się to podoba. Ale może nie będę chwalić dnia przed zachodem słońca, bo następny trik jest totalnie dziwny, ponieważ pochodzi od Five Minutes Craft, którzy jak wiemy są fabryką najdziwniejszych, absurdalnych i nikomu niepotrzebnych trików. Może jednak ten ma jakiś sens i jest to sposób na robienie piegów za pomocą brokuła. Mam tutaj bronzer, w którym maczam mojego brokuła. Boże, czemu to działa? <laughs> Oh my god! Chyba nigdy nie wyszły mi ładniejsze piegi niż yy, piegi na brokuła, które robię w tym momencie. Czy ja żyję w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, gdzie brokuł sprawdza się jako akcesorium do makijażu? Co się dzieje? Bo jestem w szoku, że ze wszystkich głupot, jakie wymyśliło Five Minutes Craft, to autentycznie działa. Piegi z brokuła. Czas na brwi, ale tutaj nie mam żadnego szalonego triku, po prostu je wyczeszę i trochę dorysuję. Przypudruję twarz, żeby wszystko utrwalić. Nasze piękne piegi, róż.
Teraz czas na oczy i znalazłam TikToka, gdzie tutaj Beauty Guru prezentuje nam nakładanie cieni za pomocą łyżki. I wygląda to obiecująco. Nie wiem tylko, jaką łyżkę lepiej wybrać, czy taką łyżkę stołową, czy taką łyżeczkę do herbaty. Ja w sumie mam małe oczy, więc, więc może lepiej wezmę tą mniejszą łyżeczkę. Nie udało się. Spróbujmy jeszcze raz, ale tym razem z większą łyżką. Może, może problem był w wielkości łyżki. Na tym TikToku w końcu jest duża, więc, więc spróbujmy z dużą. Dziwne to, dziwne. Dobra, do trzech razy sztuka. Spróbuję z jeszcze inną łyżką. Ta, widzicie, jest taka bardziej spiczasta. A teraz wzięłam taką bardziej e, zaokrągloną, więc może to pomoże i spróbuję jeszcze nałożyć e, beżowy cień na całą powiekę. Tym razem zrobię to też jaśniejszym cieniem. Hmm. Ten kształt łyżki chyba po prostu na moim oku nie wygląda za dobrze. Czyli cut crease jednak muszę zrobić tradycyjną metodą. Średnio nam się przydała więc ta łyżka w wewnętrznym kąciku, ale myślę, że do zrobienia tej zewnętrznej części oka powinno to dać radę. No dobra, to nie jest najgorsze, ale dużo lepiej sprawdziłaby się taśma albo karta kredytowa, albo cokolwiek. Łyżka, łyżce mówimy dziękujemy, więcej na pewno nie będę jej używać do robienia make-upu. Jak jesteśmy już przy oczach, to przechodzimy do chyba najdziwniejszej rzeczy, którą będę dzisiaj robić, ponieważ będę robić eyeliner za pomocą gruszki. I wiem, brzmi to szalenie, ale zobaczcie, to jakby to nie wygląda źle. Jakimś cudem to nie wygląda źle. Na początek musimy podpalić ogonek gruszki. Czyli tak naprawdę w sumie to będzie, to będzie malowanie eyelinera węglem. Tak jakby, nie? Z węglonym ogonkiem gruszki. Matko, czy to nie jest gorące teraz? Hmm, nie jest gorące. Nie wygląda to źle. Muszę trochę dojarać moją gruszkę.
<laughs> Poparzyłam się. Okej. To naprawdę wygląda nieźle. Termin smoky eye, przydymione oko, nabiera w tym momencie zupełnie nowego znaczenia. Jeszcze wiecie, troszkę to można poprawić. Jak to się w ogóle y, ładnie zblendowało z tym cieniem. Czy mam zacząć naprawdę używać podpalonej gruszki jako eyelinera? Wyobrażacie sobie, to by było jakieś szaleństwo, gdybym nosiła gruszkę w kosmetyczce. Pomaluję jeszcze i przykleję sztuczne rzęsy. I tutaj nie mam żadnego magicznego triku, nie będę przyklejać e, włosków od kiwidoka. Znalazłam jakieś sztuczne rzęsy od Catrice. Nigdy wcześniej ich nie testowałam. Te rzęsy to akurat tak średnio mi się podobają, ale, ale już są jakie są. Na koniec jeszcze trochę rozświetlacza. Jak podoba Ci się mój make-up z warzyw i owoców?
Piękna z ciebie weganka.
A umiesz zgadnąć, co jest z warzywa?
Usta podejrzewam, że są z buraka. A reszty nie wiem.
I tak prezentuje się gotowy make-up. Wydaje mi się, że wyszło to, kurczę, naprawdę ładnie. I zaraz wychodzę z domu i myślę, że nikt, kogo dzisiaj spotkam, nie wpadnie na to, że aby ten makijaż powstał, musiałam zrobić tyle szalonych rzeczy jak piegi z brokuła czy eyeliner podpaloną gruszką. Jeśli ten film się Wam podobał, chcielibyście zobaczyć więcej makijażu u mnie na kanale, to zostawcie łapkę w górę. Dzięki bardzo za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! Wysyłam Wam buraczane buziaczki. I pomalować się można, i pojeść od razu.